Hejka wszystkim, zapraszam Was na kolejny vlogmas. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się unboxingiem kalendarza adwentowego. Pierwszego tej serii. Prezentuje się tak.
Wyglądem przypomina szkatułkę i to naprawdę uroczą. Jest zamykany, a w środku znajdują się dwie wysuwane szufladki w formie kalendarza adwentowego. I oprócz pięknej baleriny jest mini lusterko.
Mhm.
Dobra, otwiera się go w ten sposób. I w środku. Ale ładnie. <gasps> Łyżwiarka, to jest łyżwiarka. Łyżwiarka. Okay. I podobno zawiera biżuterię świąteczną. Ale czy tak jest i czy ta biżuteria jest warta? Sprawdźmy to. Kupiliśmy go za około sto złotych. Zajmijmy się pierwszą przegródką. Odpakuję po kolei. Zobaczmy, jaki jest pierwszy dzień. Pierwszy dzień to jest zawsze taka największa nadzieja. Pierwsza szufladka, jaką w ogóle z tego otwieramy, więc moim zdaniem powinno robić największe wow. Prawda?
Nie ma nic.
Ej. Znaczy... Pękłam to. <laughs> A, to tak to działa. Okej. O nie. Nie jest raczej do it yourself. W środku mamy bransoletkę na charmsy. Tylko zastanawiam się, czyli jakby to nie jest zepsute, ponieważ to ma haczyk. A to jest albo zapasowe, albo po prostu przypadkowo wrzucili. Chyba przypadkowo. Także bransoletka jest w całości, jest w kolorze złotym. Czyli pasuje na rękę? Tak, pasuje. Będzie pasować. Czyli pewnie tam będą charmsy do niej. Świąteczne. Zobaczmy. Dwójeczka. Nie mam patentu na to. No, czy mi się to podoba? Tak średnio. Czy to jest świąteczne? Tak średnio.
Gwiazdka.
No gwiazdka. Ale ogólnie jeśli chodzi o pierwszy dzień, to pierwszy dzień, pierwsza nadzieja, więc sobie odpakowując to, wiemy, że będziemy mieć wreszcie przegródek charmsy na tą bransoletkę, także spoko sprawa. Drugi dzień, no średnio. Trójeczka. Tęcza! To jest, tak, to jest tęcza.
Błyszczy się.
Błyszczy się. Ej, ładne, to jest ładne.
Czwóreczka!
A w środku kolejny charms. Ciekawe, czy to będą tylko charmsy. A to jest... Um, tak, szczotka.
Pomponik.
Taka zmiotka.
Mm, mop.
No. Ej, w ogóle tutaj było faktycznie napisane, że to jest tylko i wyłącznie bransoletka. No mój błąd. Piąteczka. Korona. Powiem wam, e, ładne są te charmsy.
Nie dość, że cukierek, to jeszcze różowy, czyli idealny dla mnie.
Tak stricte świąteczne to one nie są.
Księżyc.
Księżyc. Myślę, że całe to będzie w charmsach, a to będzie co innego.
Ja nie zrobię. Już do końca będą charmsy listek i to też nie jest świąteczne, więc...
Bardziej jesienne.
Serduszko. I ostatni... Nie, przedostatni, jeszcze dwunastka jest w tym przedziale. Wreszcie! Śnieżynka!
Okej. To jest spoko.
I ona naprawdę jest śliczna.
Połowa, połowa miesiąca, zobaczymy, czy będzie lepiej. Gwiazdka, no to prawie świąteczna. Ta jest złota, tamta była czerwona, więc tamta była od czapy, a ta jest prawie. Dobra. Tak się prezentowała pierwsza połowa. Dobra, no to zaczynamy tą część. Trzynastka pechowa albo szczęśliwa.
I znów charms w ogóle nie związany ze świętami, co jest dużym minusem.
Trzynastka okazała się dla mnie pechowa, mimo że byłam w podstawówce trzynastka i zawsze w piątki trzynastego mieliśmy dzień bez pytania i bez sprawdzianów, ale tym razem pecho. Czternastka. Już wiedząc, że to są tylko charmsy, teraz chociaż zastanówmy się nad ich jakością i wyglądem i czy będą świąteczne. No charms i to jest księżyc, więc to różowy księżyc jest przepiękny, ale to nie są święta.
No ale chociaż jest różowy.
<gasps> Łyżwa, dobra, dobra. Jednak wiecie co, ten, ten kalendarz jest boski, na tym mi zależało, jeszcze mam tutaj łyżwiarkę, dobra, kończymy. dziesięć na dziesięć.
No dobra, ale tak serio, kalendarz właśnie nadrobił wszystkie zaległości.
Nie? Ale to jest łyżwa! Szesnastka. Myślałam, że puste. Laska świąteczna, no to też punktuje. Łyżwa i laseczka, um, no.
Może dlatego, że coraz bliżej świąt. Może, mo, może teraz będą takie.
Właśnie. Piętnastka była w miarę szczęśliwa, teraz siedemnastka. Diamencik jest ładny, ale to nie jest jednak świąteczny.
No chyba, że ktoś dostaje diamenty.
O!
W święta. Hmm.
Kokardka albo motylek? Ciężko powiedzieć.
Kokardka. To trochę świątecznie, bo prezenty są w kokardkę.
Czerwony w kokardkach. Dziewiętnastka. Ej, no, ej, ej, nie! Tak się nie robi! Nie wolno dawać tych samych rzeczy do jednego kalendarza.
Żartujesz, pokaż.
To jest pogwałcenie wszystkich zasad. Wszystkich.
Ale nie, one innokolorowe są. Inne, jedne... O czym ty mówisz? Jeden błyszczy, a drugi nie. Już widzę stąd.
No to przykro trochę.
Je...
I tak.
Ale je, jeden błyszczy na czerwono, a drugi błyszczy na... Przynajmniej ja tak z daleka widzę.
No on jest przezroczysty, tylko tak się na niego światło pada, bo on jest przezroczysty.
Mówię. Ale, a tamten nie. Tamten nie odbija światła.
No, ale to są diamenty. To przykro. Ech, dwudziestka.
Wow, ten kalendarz ma tyle dni, co ty masz prawie lat.
Prawie.
Okej, dobra, spoko. Dzwoneczek na plus.
Jak się komuś zgubi dziecko, to wiedział, że
Dla reniferka. Dla reniferka spoko.
każdy w domu będzie wiedział, że idziesz. Matko, ja nie mogłam znaleźć dwadzieścia jeden i się tak patrzę i mówię, nie ma dwadzieścia jeden. Tak, no właśnie. Już chciałam mówić, że nie ma. Że mnie oszukali. Serduszko. Dajesz komuś na święta serduszko. Ale ja nie wiem, czy na takiej bransoletce może się zmieści. Jak się na upartego, to się zmieszczą.
Hej, ale ja zrozumiałem, że to jest z biżuterią, w sensie...
Ja też. dwadzieścia dwa. Em, Penki.
Albo garczek.
Z bigosem.
Z bigosem świątecznym. Jest świątecznie, powiem.
dwadzieścia trzy. Laska świąteczna różowa. I dwadzieścia cztery to powinno być najbardziej niesamowite, ponieważ to jest już ostatni dzień kalendarza. I powinno być świąteczne. W końcu to Wigilia. Uśmiechnięta buzia. Nie do śmiechu. Dobra, podsumujmy ten kalendarz. Ogólnie design jest przepiękny. No jeśli dostać taki na prezent, to aż idzie się popłakać ze szczęścia, naprawdę. Tutaj łyżwiarka i wszystko jest różowe. Ale jeśli chodzi o jego zawartość, to przykro mi się zrobiło, bo są tutaj tylko charmsy. Wiecie, żeby ubrać się na Wigilię w tą biżuterię, no w końcu cały grudzień czekaliśmy, odliczaliśmy i później na Wigilię mamy już wszystkie. A tu nie możemy się w nie ubrać, bo to są tylko charmsy i no tyle charmsów to tak. Jeśli chodzi o cenę, to w sumie nie jest źle, bo inne kalendarze naprawdę były drogie, więc ten się opłaca. To był jeden z najtańszych kalendarzy, jeśli chodzi o rzeczy, nie o słodycze. Dalej, design jest przepiękny, robi ogromne wrażenie, więc dając go komuś w prezencie, no szapoba. Kolejny punkt to zawartość. Mm. Tu najwięcej zawalił. Także tak, cena dziesięć na dziesięć, wygląd dziesięć na dziesięć, nawet jedenaście. A zawartość powiem pięć na dziesięć, ponieważ te rzeczy niektóre są ładne, ale to nie jest to, co wymagamy od kalendarza adwentowego. Ogólna ocena sześć na dziesięć. Bo jednak nie kupiłabym tego raczej drugi raz, ale tak jak mówię, jest przepiękny, więc zrobicie tym ogromne wrażenie, jeśli chcecie komuś dać na prezent.
Kobiety. To, to, to wyjaśnia wszystko. Kobiety. Bo wątpię, że facet kupiłby sobie takie coś za pięć złotych.
Wy sobie kupicie grę.
Właśnie! I gramy w nią.
Także moją ocenę już znacie, a ja chciałam Was serdecznie zaprosić na pozostałe vlogmasy, które wyświetlają Wam się tutaj. W kolejnym vlogmasie będzie odpakowywanie tego kalendarza.
Z Harry'ego Pottera.
I Lego! Już teraz Was na niego zapraszam. A ja mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pa!